W ogniu pytań Katarzyna Szatkowska, witam Państwa bardzo serdecznie, a moim gościem jest pan Piotr Roman, prezydent Bolesławca i lider ruchu Bezpartyjni Samorządowcy. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Co popsuło się między panem Rafałem Dutkiewiczem, między Piotrem Romanem, Robertem Raczyńskim i innymi, którym bliska była idea apolityczności w samorządach?
To jest kwestia wierności zasadom. My jesteśmy wierni temu, co powiedzieliśmy sobie cztery lata temu, czyli jesteśmy wciąż bezpartyjni. Jeżeli zawieramy koalicję, to po wyborach, a nie przed wyborami. Pan prezydent Wrocławia zdecydował inaczej.
Czy ten ruch bez Rafała Dutkiewicza ma szansę powodzenia?
Ja uważam, że ma ogromne szanse, dlatego że gdyby było inaczej, to nie przyłączaliby się kolejni samorządowcy. Właśnie dzisiaj jesteśmy po konferencji, burmistrz Jawora, burmistrz Lwówka Śląskiego, dzwonią do nas inni samorządowcy. Myślę, że w najbliższym czasie kolejne nazwiska się pojawią. A to wynika przede wszystkim z tego, że my mamy dość takiej drogi klamkowania, to znaczy chodzenia po różnych partiach politycznych i proszenia, błagania o to, żeby zechcieli łaskawie pochylić się nad problemami naszych miast, miasteczek. My chcemy mieć swoją reprezentację. Co ważne, ten proces następuje w całej Polsce, bo podobnie jest w Wielkopolsce, na Opolszczyźnie, na ziemi lubuskiej, na Kielecczyźnie, więc w bardzo wielu miejscach powstają podobne ruchy ludzi zmęczonych tym takim tańcem dziwacznym partii politycznych. My po prostu chcemy robić swoje, my jesteśmy ludźmi bardzo konkretnymi.
Jaki cel mają bezpartyjni samorządowcy?
Celem jest wprowadzenie jak największej ilości radnych do sejmiku, tak żeby móc wpływać na decyzje dotyczące naszego regionu. To będą bardzo ważne lata, dlatego że to jest ostatnia perspektywa Unii Europejskiej, ostatnie pieniądze i my walczymy o pieniądze dla mieszkańców naszych gmin.
Proszę powiedzieć, skoro y, nazywacie się Państwo ludźmi kompromisu, dlaczego nie umiecie rozmawiać z partiami politycznymi?
Ależ my rozmawiamy z partiami i co mądrzejsi ludzie z partii doceniają te nasze działania, mówiąc o tym, że oni widzą nas jako potencjalnych koalicjantów. Tu, tu nic wielkiego się nie dzieje, tylko że u nas będzie reprezentowany interes mieszkańców. W tamtych partiach obawiam się, że często będzie decydował interes partii, czyli często interes formułowany poza naszym regionem, na przykład w Warszawie.
Bardzo dziękuję za, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Pan Piotr Roman, prezydent Bolesławca i lider e, ruchu Bezpartyjni Samorządowcy, był dzisiaj naszym gościem. Dziękujemy bardzo.